Co zrobić, abym z Tobą nie pracowała? Kilka porad dla początkujących modelek. Nazywam się Anna Komarov i jestem fotografem modowym, jak i kobiecym na stałe mieszkającym w Stanach Zjednoczonych. Bardzo często dostaję zapytania o sesję typu TFP. Sesja TFP oznacza Time for Print, czyli taka sesja dla portfolio, za darmo, dla fanu. Po prostu każdy z tego korzysta bez zysku jakiegoś pieniężnego. No, jestem na tym etapie, że takich sesji raczej unikam i bardzo rzadko je robię, chyba że jestem bardzo zainteresowana daną modelką, podoba mi się koncept, z którym do mnie wyszła, bądź jej uroda, albo ja sama mam jakiś fajny projekt w głowie i szukam odpowiedniej osoby do jego realizacji. No ale dobra, <laughs> przejdźmy do konkretu. Dlaczego z Tobą nie będę pracować? Dlaczego nie będę pracowała z daną modelką? Przede wszystkim, kiedy widzę wiadomość, pierwszą rzeczą, jaką sprawdzam, jest Twoje portfolio. Jest Twój Instagram. Patrząc na Twój Instagram, na Twoje portfolio, widzę bardzo dużo zdjęć, które nic mi nie mówią. Widzę, że pracujesz ze wszystkimi dookoła, bez ładu i składu. I myślę sobie o tym, czy ja chcę być częścią tego, czy ja chcę, abym była obok tych wszystkich jakichś takich, no nie powiedziałabym, że nieudanych zdjęć, bo każdy gdzieś jest na jakimś tam etapie swojej przygody fotograficznej, ale jednak no, szanuję swój styl i swój czas i przede wszystkim chcę, aby moje zdjęcia były wyeksponowane we właściwy sposób. Więc no to już jest dla mnie pierwszy znak, że nie chcę pracować z daną osobą. To jeżeli ja widzę, że ta osoba pracowała dosłownie ze wszystkimi, przy każdym projekcie, ja nie wiem, o czym jest jej profil, bo raz ją widzę w kostiumie kąpielowym, innym razem widzę ją jakąś tarzającą się w farbie albo w jakimś czymś innym, a innym razem w jakichś lateksowych ubraniach. No nie wiem, po prostu jest to dla mnie troszeczkę za dużo i mówię takim osobom nie. Drugą rzeczą, której nie lubię i przy której nie chciałabym, żeby moje zdjęcia gdzieś tam się pojawiały, są to zdjęcia takie, wiecie, bym powiedziała OnlyFans, takie nazwijmy. Ja naprawdę jestem fotografem <laughs> kobiecym i ja robię często zdjęcia typu boudoir, czyli zdjęcia w bieliźnie lub nawet i takie akty Wiecie, no naga kobieta jest przepiękna, zresztą uwielbiam fotografować nagość, ale to wszystko ma swój smak i naprawdę jest bardzo cienka granica, którą można przekroczyć i pokazać to w troszeczkę mniej smaczny sposób. I ja nie chciałabym, aby moje zdjęcia były kojarzone właśnie z czymś takim, więc raczej unikam modelek, które mają bardzo dużo takich nieciekawych zdjęć w swoim portfolio. Kolejną rzeczą, której nie lubię i która mówi mi nie, nie chcę pracować z Tobą, jest to, kiedy modelka totalnie się mi narzuca. Ja lubię być adorowana, ale czasami można to zrobić w takim miły sposób, przedstawić się, powiedzieć, nie wiem, że followuje mnie od jakiegoś czasu i bardzo by chciała ze mną współpracować. Nie lubię wiadomości typu <laughs> osoba dopiero zaczęła mnie followować, zlajkowała mi wszystkie zdjęcia na moim Instagramie, no i nagle dostaję wiadomość, słuchaj, zróbmy coś razem. <laughs> No nie, jakieś cześć, dzień dobry, cokolwiek byłoby miło. I no takie osoby dla mnie to też są od razu takie troszeczkę red flagi. Kolejną rzeczą jest, kiedy na przykład już widzę, że ta osoba jest w miarę fajna, ma portfolio całkiem ok i robimy sesję Time for Print, czyli zaczynamy konwersację o tym, co się może przydać do mojego portfolio i do jej portfolio. Zawsze staram się pracować z tą osobą i bardzo nie lubię, kiedy projekt jest totalnie no nie w mój smak. I ta osoba mi tą swoją wizję bardzo narzuca. Pamiętajmy o tym, że to ja jestem fotografem i często jestem też kreatywnym dyrektorem, często też jestem producentem i jednak to moje zdanie jest na końcu najważniejsze. I ja nie mówię, że ja muszę popychać mój projekt do realizacji, ale to jest wspólna decyzja i bardzo nie lubię, kiedy ktoś stawia mnie przed faktem dokonanym, że robimy to i to i to. Wtedy zazwyczaj niechcący jestem chora <laughs> albo zostaję zabukowana na jakąś płatną pracę. Bo wiecie, zawsze płatna praca wygrywa. Pieniądze są bardzo ważne i zwłaszcza dla nas fotografów, takich freelancerów, Praca za pieniądze zawsze będzie priorytetem i nasze osobiste projekty mogą chwileczkę poczekać. No chyba że to jest naprawdę jakaś wielka produkcja. No aczkolwiek zazwyczaj rzadko takie rzeczy się zdarzają i zawsze jednak te zdjęcia do portfolio można przesunąć. No to to jest kolejna flaga, której nie lubię. Następną i bardzo, bardzo ważną rzeczą jest to, uwaga, słuchajcie, social media to nie jest miejsce, według mnie oczywiście, także to jest moje, w ogóle wszystko to jest moje prywatne zdanie, także proszę tego nie wyciągać na wierzch. Social media to nie jest miejsce do pokazywania siebie podczas imprezy, kiedy naprawdę nie jesteśmy w stanie nawet wypowiedzieć słowa, albo wszystko dookoła wskazuje na to, że no, nie jesteśmy trzeźwi, jesteśmy pod wpływem różnych środków odurzających. Dla mnie to jest wielkie nie. Ja traktuję swoje social media jako biznes i okej, pokazuję też trochę swojej prywaty i jak najbardziej ja uwielbiam widzieć prywatę moich modelek, no ale niestety, jeżeli ja widzę, że dziewczyna jest na weekendzie na bogato, jedzie na bogato z weekendem, to ja już myślę o tym, albo się spóźni na moje zdjęcia, albo odwoła, w ogóle nie przyjdzie. Kolejna rzecz, która dla mnie jest też bardzo ważna, to to, że prawdopodobnie jej skóra nie jest w dobrej kondycji. I dla mnie to jest bardzo ważne. Ja nie lubię głęboko edytować swoich zdjęć i staram się zawsze zrobić to tak najbardziej delikatnie, jak można. I jeżeli ta skóra jest beznadziejna, jeżeli ona spędziła cały weekend imprezując, to nawet jeżeli robimy zdjęcia w kolejny piątek albo w czwartek, to jednak no, to ciało cały czas no, wydala te toksyny. Ja na przykład osobiście <laughs> bardzo rzadko spożywam alkohol i wystarczy jedna lampka wina dla mnie, ja czuję się źle przez kolejne kilka dni. Ja wiem, że każdy ma inaczej, czaję, czaję, ale no niestety uważam, że to bardzo dużo wpływa na przede wszystkim na wygląd ciała, na wygląd skóry i mówię takim osobom również nie. To są chyba takie najważniejsze rzeczy, o których teraz pamiętam tak ad hoc. I jeżeli jesteś modelką, to miej to na uwadze i staraj się nie pokazywać tego shietu <laughs> na swoim Instagramie czy na swoim Facebooku. I naprawdę respektuj czas innych, staraj się być miła i przede wszystkim pomyśl o tym, gdzie chcesz być. Czy chcesz pracować ze wszystkimi, chcesz być tą taką piłeczką, którą każdy gdzieś tam odbija? No, szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest dobra droga. Czy okej, może będziesz popularna, aczkolwiek myślę, że duzi klienci nie chcą osoby, takiej, którą mieli już wszyscy. I ja też jestem taką osobą, jednak jestem bardzo wybiórcza i myślę, że Wy też, nawet na początku swojej kariery, powinnyście pomyśleć o tym, czy rzeczywiście dany projekt, w którym bierzecie udział, będzie tym projektem, który pomoże Wam się wznieść na wyżyny. To jest bardzo ważne. Naprawdę, no shit. <laughs> Tutaj ja mówię Wam samą esencję, bo to są rzeczy, na które ja zwracam uwagę i nawet rozmawiając z moimi koleżankami fotografkami, kolegami fotografami, mówimy o tym samym. Więc następnym razem pomyśl, z kim robisz zdjęcia, jakie są to zdjęcia, jakie zdjęcia zapostujesz u siebie na Instagramie, czy nie wiem, na swojej stronie internetowej, w Facebooku, gdziekolwiek. Pomyśl o tym, jak komunikujesz się z innymi, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Dla nas fotografów to jest bardzo, bardzo ważne, bo my też lubimy pracować z fajnymi osobami, z miłymi osobami, z osobami, które znają się na rzeczy i przede wszystkim, które wiedzą, czego chcą. To by było na tyle, także miłego dnia, bye!